Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Daniel, a na YouTubie tworzę jako Danielo. Ja jestem programistą i nagrywam poradniki z programowania. Na tym kanale do tej pory było głównie o Roblox Studio. Natomiast zapowiedziałem już około dwóch lat temu, że pojawi się również Scratch, ponieważ Scratch jest to niesamowite narzędzie, w którym można robić świetne rzeczy, a dodatkowo ćwiczyć programowanie w troszkę prostszy sposób, a za pomocą programowania blokowego. Jak widzicie, znajduję już się w Scratchu. Jeżeli nigdy nie korzystaliście ze Scratcha, link do Scratcha będzie udostępniony w opisie. A żeby stworzyć nowy projekt za darmo, nie trzeba nawet zakładać konta, wystarczy, że klikniecie Stwórz na głównej stronie Scratcha. Teraz, jak działa programowanie blokowe? Programowanie blokowe działa tak, iż po prostu programujemy łącząc bloki. Jak widzicie, mamy tutaj wiele bloków, każdy blok robi co innego. To, co on robi, jest opisane na nim. One mają różne kolory zależne od typu. Łączymy je w odpowiedni sposób. Tego na przykład od dołu nie zamocujemy, musimy od góry, więc możemy się bawić. Są bloki, które możemy wkładać w inne bloki. Jak widzicie, mamy tutaj przykładowo kółko. To możemy włożyć tutaj blok o kształcie kółka i zamiast cyfry możemy mieć dodawanie cyfr, czyli generalnie koncepcja Scratcha działa tak, iż programujemy blokowo, a bloki wykonują się od góry do dołu. Przykładowo mamy naszego kotka, który nazywa się Duszek jeden i możemy go edytować. W jaki sposób? Gdy wejdziemy w niego, mamy nasz kod. Ja już mam dodany blok, kiedy kliknięto zieloną flagę, ponieważ każdą grę będziemy rozpoczynać od kliknięcia w zieloną flagę, która po prostu grę rozpoczyna. Czerwony blok będzie ją pauzował. Teraz, jeżeli chcemy, żeby kot nasz się poruszył, mogę wrzucić blok przesuń o dziesięć kroków. Gdy dam start, on poruszy się o dziesięć kroków do przodu. Jak widzicie, z każdym kliknięciem robi minimalny krok. Idąc dalej, mogę kazać mu poczekać, przykładowo przez dwie sekundy, czyli przez krótką chwilę, a następnie powiedzieć cześć. Bloki wykonują się od góry do dołu, więc on pierw pójdzie o dziesięć kroków, może tam nawet tutaj sto, żeby ten krok był widoczny, następnie poczeka dwie sekundy i powie cześć. Poruszył się, po dwóch sekundach powiedział cześć. Jak widzicie, wszystko jest bardzo proste, bloki są dobrze opisane, a kod wykonuje się po prostu od góry do dołu.
Teraz możemy również kod wykonywać w innych sytuacjach. Przykładowo w zdarzeniach mamy różne inne bloki, które wykrywają jakieś akcje. Przykładowo wyrzućmy to, co mieliśmy i dodajmy, kiedy klawisz spacja naciśnięty oraz kiedy ten duszek kliknięty. W momencie, kiedy duszek będzie kliknięty, zwiększymy jego rozmiar o dziesięć, a jeżeli klawisz spacja będzie naciśnięty, to zmniejszymy o dziesięć. Wiemy, w jakim duszku jesteśmy, ponieważ jest on tutaj zaznaczony i zmieniamy jego rozmiar, ponieważ w nim jesteśmy. Daję start, nic się nie dzieje, klikam na duszka myszką, co kliknięcie zwiększa się, ponieważ w momencie kliknięcia aktywuje się ten blok i wchodzimy po kolei wszystkie bloki pod spodem. Natomiast teraz, gdy kliknę spację na klawiaturze, nasz duszek będzie się zmniejszał. W ten sposób możemy też chociażby dodawać chodzenie. Przykładowo dam strzałkę w dół i wtedy będę chciał obrócić naszego duszka w dół i przesunąć go o dziesięć kroków. I teraz jak daję strzałkę w dół, to on idzie w dół. Gdy zduplikuję ten kod, klikając prawym przyciskiem myszy i dam tutaj strzałkę w górę, to teraz ustawię kierunek również w górę i mogę nim chodzić. Widzicie, trzymam strzałkę w dół, idzie w dół, trzymam strzałkę w górę, idzie w górę. Tak więc programowanie w Scratchu jest przyjemne, już tworzymy pierwsze sterowanie i w następnych odcinkach będziemy przyglądać się nowym elementom. Pierw pojedynczo każdej funkcjonalności, takiej jak pętle, instrukcje warunkowe, wykrywanie naciskania przycisków w inny sposób, a na koniec tej serii stworzymy wspólnie bardziej zaawansowaną grę, w której wykorzystamy wszystko, czego się nauczyliśmy. Tak więc dziękuję i do zobaczenia. Jeżeli chcesz być z nami, to zasubskrybuj, zalajkuj, zostaw jakiś komentarz. Cześć!